I ruszyły. Początek bardzo spokojny, Soelmar na prowadzeniu, na drugiej pozycji Duncan, na trzecim miejscu niesie się Royal Belvedere, aż aż skacze z radości. Czwarte miejsce zajmuje Ributebri, na piątej pozycji Santo Cosmo i na szóstym miejscu Gold of Treville. Prowadzi Soelmar, na drugim miejscu Duncan. Soelmar, Duncan na e, trzecim miejscu Royal Belvedere, na czwartej pozycji Ributebri. Odstęp Santo Cosmo, odstęp Gold of Treville. Utrzymuje prowadzenie Soelmar. Dwie, trzy długości za nim Duncan, później Ributebri, Royal Belvedere, niewielki odstęp i z tyłu Santo Cosmo razem z Gold of Treville. I konie są już w połowie zakrętu. Soelmar na prowadzeniu. Dochodzi do siodła teraz Duncan. Soelmar, Duncan, Royal Belvedere, Ributebri. Przy wewnętrznej Santo Cosmo od pola Gold of Treville. I za moment wyjście na prostą finiszową. Wyprowadza przy wewnętrznej Soelmar. Środkiem toru znakomicie galopuje Duncan. Duncan, ale Soelmar nie odpuszcza. Soelmar polem finiszuje Royal Belvedere. Soelmar, Royal Belvedere. Soelmar, Soelmar atakuje Royal Belvedere. Royal Belvedere atakuje skutecznie. I w celowniku Royal Belvedere, Soelmar, Santo Cosmo.